No i dotrzymałem słowa, chcieliście Death Stranding, to macie. O mój Boże, nie wierzę, że to robię. Dla wszystkich, którzy myśleli, że nie dam rady w PaintNecie, mieliście rację, okej? Cześć Prozuraki, z tej strony Prozure, a dzisiaj lecimy z odcinkiem z PaintNeta. Czy będę rysował coś z Death Stranding, czy będę rysował coś z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, zobaczymy. W każdym razie, z tym bydlaczkiem, o Jezu, poczekajcie, o! Tym bydlakiem były już dwa odcinki na tym kanale, jak nie były dwa, to był dopiero jeden i drugi jeszcze będzie. Niestety poradnik dostał żółty pieniądz, także trudno, ale mam nadzieję, że wyciągniecie z tego wnioski. Jak nie widzieliście poradnika, to sprawdźcie sobie playlistę poradniki. Zaczynamy zabawę. Ja dzisiaj lecę normalnie na moim Deco zero trzy, na tym troszkę mniejszym, ale dalej mega hardkorowym. Jest on poręczniejszy, na chwilę obecną aparat mam całkiem rozładowany, a chcę dla was nagrać odcinek z PaintNeta, więc lecimy. Na pewno na tym jeszcze pokażę wam, na tym telewizorze, pokażę wam Paint Tool Saya i Animate'a również będziemy robili na tym bydlaczku, więc lećmy z PaintNetem. Myślę, że coś z Death Stranding narysuję w mojej kresce, zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, bo jest to moje pierwsze odpalenie tego programu. No i cóż, zobaczymy, czy się nie zawiodę, bo jednak Paint to Paint. A jeżeli ty jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, pamiętaj, że jest konkurs dla subskrybentów, więc zostaw suba, zostaw łapę w górę. Zaczynajmy. Dobra, wow, pierwsze odpalenie programu, już mam wiksy. Oj, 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 dużo, dużo rzeczy. Działa mi ten tablet, czy nie? A, poczekajcie, bo ja grałem... O Jezu, nie mogę wam powiedzieć, bo ten odcinek wyjdzie dopiero niedługo po tym, ale muszę przestawić z koordynatów bezwzględnych, ze względnych na bezwzględne, pyk, pyk. Działa? Mój tablecie, przepraszam, działaj mi proszę. Dobra, działa, okej, zaczęło funkcjonować z powrotem. Uff, tyle powiem, bo tu było cudów co niemiara. Okej, coś się rysuje. Oje, o nie, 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 senioritas every... Senioritas everywhere? Co to za wys... Halo? Paint net? Co jest? Poczekajcie, może mi wyszukuje dalej tamten tablet. To może tak być. E, nie, Deco zero trzy wyszukuje. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. zero procent. Max Active Area. Pyk, pyk. Koordynaty bezwzględne, siła nacisku, prawy klawisz myszy, pyk, pyk, pyk. Okej, no powinno być wszystko w porządku. O nie, no nie mówcie mi, że nie działa tutaj tablet w tym. Ej, no guys, to chyba sobie żartujecie w tym momencie ze mnie. Jak w waszym Paincie nie działa tablet, bo widzicie, co się odwala. Poczekajcie, ja dla świętego spokoju chciałbym wybrać biały kolor przede wszystkim dla świętego spokoju. Dobra, mam. Teraz tak, coś tu chcę odznaczyć. Przede wszystkim, dobra, no, zanim się zaczniemy spinać. Tu mam historię, widzę, cyk. Historię sobie zwinmy tutaj, warstwy mamy tutaj, więc jest, to już jest, ej, Paint z warstwami, to już jest progres. Narzędzia, ja trochę jestem pobudzony, bo jestem po nagraniu kilku odcinków i jak zobaczyłem, że dostałem żółtą ikonkę na filmie, na którym spędziłem kupę czasu, to mnie normalnie zagotowało. Dobra, wyświetlaj siatkę przy powiększeniu, linijka, powtórz, bla, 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 dostosowanie kolorów. No na pewno oni nie przemyśleli, że ktoś będzie rysował na tablecie graficznym, ale poczekajcie, no weźmy kolor czarny, wybierzmy. Paletka jest bardzo fajna, przyjemnie to wygląda. Też zobaczmy. Aha. Ty poczekajcie, bo zobaczcie, że tu jest wszędzie spoko, a tylko tu wystrz...
Widzicie? Jest taki punkt krytyczny. O, w tę stronę to mi jeszcze nie wystrzeliło wcześniej. Tu nie, czyli tu jest warstwa bezpieczna. Tutaj jest. Tu jest jakiś punkt krytyczny. Tu jest jakiś punkt krytyczny. Poczekajcie, co to jest? Wiecie co, dla pewności i świętego spokoju ja zrestartuję cały komputer, bo może mi świrować na powierzchni bezwzględnej z tego starego wielkiego tabletu i coś się odwalać. Więc ja dla świętego spokoju klas. Mi to zajmie parę minut, wam to zajmie sekundę, więc... Dobra, wróciliśmy, słuchajcie, nowy obraz, nowa warstwa, może to był problem, pyk, okej, dalej, proszę mi tu, kurczę, jakieś rzeczy się włączają, komputerku, już jesteś w porządku czy nie? Dalej są te, nie wiem dlaczego to się dzieje, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, <laughs> jak to wytłumaczyć, to niech mi to wytłumaczy, byłoby super, byłoby super, gdyby to się udało wytłumaczyć, a teraz tak, ja w tym momencie e, spróbuję, a może inne narzędzie, może ołówkiem, nie, też coś jest ewidentnie z programem, w sensie on pewnie nie ogarnia, że istnieje coś takiego jak tablet graficzny, bo podejrzewam, że wtedy nie było jeszcze takiego sprzętu. Tryb obcinania, dobra, ale spokojnie, spokojnie. Artystyczny, obraz olejny, szkic tuszem, fotografia, renderowanie, chmury, jak ciul. Słuchajcie, no kurczę. dwadzieścia trzy sekundy, super, dziękuję bardzo. Spróbujmy się jeszcze tym pobawić, bo tu może być, może koordynaty względne to naprawią. Niestety będzie to trochę inny teraz styl rysowania. No a widzicie, ej, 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 widzicie to? No i chyba się naprawiło, miśki. Niestety muszę teraz na względnych rysować, czyli kompletnie to nie jest wiarygodne i teraz mam mega, mega czuły ten tablet, ale lepsze to niż nic, także niestety jestem trochę w tyłku, bo no tak jak mówię, no będzie... O Jezu, strasznie jest czuły. Taki kawałek na tablecie robi mi cały na monitorze, w sensie wcześniej to się skalowało i jedynie obszar roboczy był moim tabletem, teraz cały mój monitor, który jest taki... No, ja mam czterdziestodwucalowy monitor, jest moim tabletem, ale dobra, to jest dalej lepiej niż, niż, niż kurde to, że nie działało, nie? To mamy. Teraz tak, słuchajcie, parę rzeczy do sprawdzenia. Okej, widzę, że ty, tym się tylko przybliża. Mogę to jakoś oddalić? Prawym? Prawym, dobra. Lewy, prawy, lewy, prawy, spoko, to mam. Słuchajcie, no dobra, no lećmy z tym tematem. Myślę, że nie będzie tym tutaj jakiegoś większego problemu. Więc ja bym na pewno chciał zaimportować tutaj obraz. Słuchajcie, ja tu mam z Death Stranding parę rzeczy. Mówiliście mi też, że są jakieś mody. Pobrałem sobie kilka, kilka grafik. Tu jest w ogóle mój bulba rysowany dla patronów ostatnio, ale spokojnie, to nas nie dotyczy. Odpalmy sobie rysunek, ee, odpalmy sobie grafikę z gry tę na przykład. Okej, no to jest coś trudnego, nie? Umówmy się, że to jest trudne. Czy ja to mogę kontrol X? Wklejany obszar, obraz jest większy niż obszar roboczy. Czy powiększyć aktualny obszar roboczy? Rozszerz obszar roboczy. Rozszerz obszar roboczy. Dziękuję. Teraz ja bym chciał to zmniejszyć. O, z shiftem, o widzicie, z shiftem się zmniejsza i nie ma z tym problemu. Pyk, pyk. Enter. Dobrze. Ja bym teraz to chciał przybliżyć. Ojej, tylko że to jest mega małe. Prawym się oddala. Czy jest opcja? Poczekajcie. Wiecie, że ja zawsze dookoła Enter. Super. Enter bardzo bym chciał. Obraz. Yy, zmień. Zmień. Nie, obszar roboczy. O! tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Rozdzielczość tyle i tyle.
Pięknie. Prawy, prawy. Dobrze. Usuńmy tę warstwę, delete'em nie działa, więc tu musi gdzieś być kosz. Jest z X-em, usuń warstwę. No też logiczne, dobra. W miarę spoko. kontrol Z, to wytnijmy, tu wklejmy, pyk. Teraz działa jak najbardziej. Z shiftem sobie powiększmy to. Cyk, cyk, cyk. Enter. Pięknie. Narzędzie prostokątne z zaznaczeniem usuńmy to, usuńmy trochę tutaj, usuńmy trochę tutaj. Wiem, że on ma ten, ten ważny element od sprzętu z tyłu, ale to nic, na razie to zablokujmy. Właśnie, zablokujmy. Duplikuj warstwę, połącz w dół, przesuń w górę, przesuń w dół, właściwości. Czy jest zablokuj? Widoczna, normalne mnożenie. Jak ciul, że to są krycia. Okej, teraz to mi zwęgliło głowę trochę. Dobra, w porządku, no nie ma, nie ma zablokowania warstwy, co jest trochę problematyczne. To nic. <laughs> Nowa warstwa i cóż, ja spróbuję po prostu bez żadnych problemów. Czekajcie. A, bo teraz mam względną tą kurde konfigurację, a Jezu, ale się będzie głupio rysowało w tym, o nie. Ja nie mam w ogóle kontroli teraz nad tym tabletem. Zobaczcie, jakie to jest wielkie wszystko. Oj, to będzie, to będzie dopiero trudne. To powiem wam, że to jest nawet za trudne jak na mnie. W sensie, nie mogę sobie jeździć w ten sposób na tablecie. Zobaczcie, ja wam tłumaczę. Nie mogę sobie jeździć tak o i tak o, w sensie tak, tylko muszę tak go grobać, jakbym myszką ruszał, widzicie? <laughs> Widzicie, co jest grane? Patrzcie. Czajcie. I to jest głupie. No ale dobra. Rysowałem już myszką na tym kanale, więc nie powinno być to żadnym problemem, żebym narysował i w ten sposób coś logicznego. Więc ja wezmę sobie rozmiar pędzla jeden. Twardość wezmę piętnaście. O nie, nie chciałem nic wyłączać. Twardość jest czym? A pewnie chyba wygładzaniem, tak? Twardość zero? Nie wiem, co to zmienia, <laughs> ale no nieważne. Najważniejsze jest to, że w ogóle tablet mi działa. Jakby nie ma tutaj mowy o żadnym nacisku i tak dalej. No niestety trzeba się z tym pogodzić. Tryb mieszania, ja chcę normalne. Albo chcieliście zobaczyć, czy ja w ogóle jestem w stanie to coś wykonać. I zaskoczę was, że w sumie chyba, chyba, chyba tak. Znaczy się do tej pory mam nadzieję, że tak, ale zaraz się przekonamy. Dobra, ja tu się spróbuję coś narysować. Też trochę wziąłem sobie ciężki temat, okej? No bo umówmy się, że narysowanie, kurczę, semi-realizmu w Paincie to jest przegięcie. I wiecie co, tak chyba myślę, że to będzie głupi pomysł, więc po prostu to usunę. Mm, usunę to w diabły, pyk. Yy, I narysuję sobie... Zastanawiam się, co narysować. Death Stranding, Boże święty. To jest w ogóle dobry pomysł. No obiecałem wam, że będzie coś z Death Stranding. Obiecałem wam, że będzie coś z Death Stranding, więc spróbujmy coś narysować, ale może bardziej w moim stylu, więc zróbmy sobie koło. Zróbmy sobie kreskówkowego dryla, ok? Kreskówkowego dryla. Jakiegoś takiego. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, tak nam wyjdzie. Powiem szczerze, mam jakieś plany tutaj na niego. To, że ten tablet nie odbiera mi tak, jak bym chciał, to jest strasznie denerwujące, powiem wam szczerze. Teraz pytanie, jak bardzo kreskówkowo ma być? Bo może być naprawdę... Możemy go zrobić bardzo w stylu Ricka i Mortiego, ponieważ ostatnio rysowałem sobie znowu nie jako różne style graficzne i Rick i Morty tam się pojawił, więc może zrobimy go jako Ricka i Mortiego. Zobaczymy. Pyk, pyk, okej. Teraz tak, bródka to było, było tak o, pyk, pyk. On ma takiego małego wąska tylko, więc trochę wygląda jak genialny żółw na razie, spokojnie, nie oceniajcie mnie. Pytanie. On ma takie dosyć, kurczę, z, z, z przymknięte te oczy. Te bezwzględne niestety koordynaty mi psują tej szyki, bo no nie działa to tak bym chciał. Nie załamujmy się, udowodnimy wszystkim, że się da. W porządku? Dobra.
Teraz tak, on ma tutaj tak spięte włosy w ten sposób. Cyk, cyk, cyk. Po żądalu, tu mu zarysujemy mocno kości policzkowe. <laughs> Szczerze, jest strasznie głupie, co ja tutaj wyprawiam, ale dobra. Przesuńmy go dalej. Tu jest jakiś taki kołnierzyk, czyli coś takiego, coś takiego. <laughs> Powiem wam tak, dla wszystkich, którzy myśleli, że nie dam rady w Paint Necie, mieliście rację, ok? Mieliście rację, aczkolwiek nie poddam się bez walki i na pewno nie poddam się bez narysowania tutaj czegokolwiek w jakikolwiek rozsądny sposób, bo chciałem wam zawsze udowodnić w tej serii, że każdy program ma coś do zaoferowania. Mało zmieniam zdanie, ale aczkolwiek jeszcze się nie poddaję, tak? Jeszcze się nie poddaję, jeszcze nie mówiłem ostatniego słowa, nie powiedziałem ostatniego słowa, yy, więc jeszcze tutaj zróbmy coś od siebie, do, da, <laughs> zostawmy coś po sobie światu, okej? Yy, no, no dobra, nie będę ukrywał, no denny jest ten program, niestety. Jest podobne wrażenie, jak miałem w M S Paincie normalnym, nie? Także to jest, no, no, no. No nie jest to ciekawe doświadczenie niestety. Tu mu robimy oczywiście kapsułę tą jego złotą z, wiecie doskonale czym, czyli robimy coś takiego. Tu będzie już ucięte, więc cyk. Tu będzie ta. Yy, możemy mu tu zrobić jakiś wentyl, poczekajcie. Tu mu zrobimy wentyl, pyk. <laughs> Powiem tak, Death Stranding i Paint to było jakieś po prostu beznadziejne po połączenie, przynajmniej w moim wykonaniu. Gościa, który nie rysuje nawet semi-realizmu, tylko rysuje kreskówkowe rzeczy, okej? <laughs> Miałem wielkie plany tutaj na to, ale no umówmy się, musiałem to zrobić po swojemu. Dobra, czekajcie, to jest to. Mamy tutaj, mamy tutaj. Niech on trzyma to w swojej ręce, nie? Niech on tak to jakby lekko łapką zasięga tutaj, czyli robimy coś takiego. No włączyłem te koordynaty, niestety mówię, rysuje mi się jak myszką, ale dzięki temu działa nam fakt. I trochę wygląda jak Geralt, nie? Zobaczcie, dajmy tu bliznę i tu miecz i mamy Geralta. Uuu. <laughs> Dobra, czekajcie. Powiem wam tak, wygląda spektakularnie. Nikt mi tego nie zabierze. Wygląda doskonale, najlepiej jak się tylko dało. Czy ja to mogę jakoś, kurde, zmniejszyć krycie tego, coś z tym zrobić? Krycie. Wow! Paint, gościu, Paint! E, sześćdziesiąt dwa niech będzie. Dobra, mamy to. Nie wierzyliście, ja też nie wierzyłem, nie będę się zasłaniał, bo nie wierzyłem. Weźmy sobie pędzelek, yy, dwójeczka. I co? No i lećmy pomału z lineartem. Zobaczmy, jak to się właściwie zachowa, kiedy będę to lineartował. Na razie jestem pełen podziwu, bo <laughs> nawet mi to wychodzi, powiem szczerze. Może nie jest to wierne odwzorowanie oryginału, ale coś na pewno jest, nie? No i dotrzymałem słowa. Chcieliście Death Stranding, to macie. O mój Boże, nie wierzę, że to robię. Siema Prozuraki, z tej strony Prozure. Słuchajcie, nagrywam w postprodukcji sobie szybkie audio do tego, co tutaj narysowałem i powiem wam szczerze, że poddałem się chyba po raz pierwszy. Ten program przerósł moje najśmielsze oczekiwania, a raczej im po prostu nie dorównał. Ja zakładałem, że dam radę tutaj wykonać chociażby moje cieniowanie, tak jak zwykle w każdym programie, ale naprawdę po <laughs> mega frustracji i mega rozbawieniu tym całym rysunkiem, to poddałem się po prostu i nie zdążyłem, nie dałem rady pocieniować. Aczkolwiek pokolorowanego przedstawiam wam teraz. Dobra, voila, odkładam piórko, odkładam stylist, uważam ten challenge oficjalnie za zakończony, nawet się nie podejmuję pokolorowania tego dziada.
Muszę tylko zobaczyć, czy z kontrolem, jak kliknę na to, to mi zaznaczy całą warstwę, ale nie spodziewam się cudów. Nie, nie działa, więc nawet nie podejmuję się cieniowania tej pracy, wyjątkowo chyba po raz pierwszy nie będę cieniował, chociaż nie wiem, czy w Paincie normalnym, M S Paincie tego nie robiłem. Powiem wam tak, da się, jak sami widzicie, da się, zamknę tylko paletkę kolorów, da się, nie jest to aż takie tragiczne, jakby się mogło wydawać, aczkolwiek nie jest to wybitny program, na pewno jest stos lepszych programów, jeżeli zainteresowani jesteście darmowymi programami, których rysuje się dobrze, sprawdźcie moją playlistę poradników, sprawdźcie grafik kontra Krita, Medibang, Fire Alpaca, ponieważ to są takie topowe programy według mnie, które są naprawdę dobre i już do Krity poradnik między innymi powstał na tym kanale, więc dzięki wam piękne za oglądanie. Mam nadzieję, że spełniłem wasze oczekiwania w mniejszym lub większym stopniu. Death Stranding, macie główną postać narysowaną w ogóle od czapy w stylu takim a la Rick and Morty. E, cóż, Paint net, ja pierniczę. Myślałem, że będzie lepiej, myślałem, że będzie gorzej, w sumie to nic nie myślałem, nastawiałem się mega neutralnie. No są lepsze programy, umówmy się, są lepsze programy. Nie było najgorzej, udało się to stworzyć, ale są lepsze programy. <laughs> Dzięki wam piękne za oglądanie. Paint net dostaje ode mnie na zachętę pięć na dziesięć, bardzo dobre wypełnianie ma. Delikatnie denerwujące jest to, że jak wypełniasz, to zaznaczać to jako obiekt i chce to przesuwać i tak dalej i zasłania wam takie kółeczko z krzyżykiem, zasłania wam trochę pole do manewrowania. Aczkolwiek macie główny protagonista z Death Stranding w mojej kresce, w moim stylu w Paint net wykonany w <laughs> jakieś piętnaście minut. Dzięki wam piękne za oglądanie, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i cóż, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, dołącz do ekipy Prozuraków, zostaw lajacza, skomentuj, dodaj komentarz Rick and Kid. O, Rick and Kid to będzie komentarz na dzisiaj, ja za to przypinam serduszka i cóż, ja już jestem zmęczony, już jest późno, montuję film na jutro, idę spać. Dzięki wam piękne za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo na tym kanale. Cześć! Rick and Kid, serio Łukasz? <laughs> Nie masz lepszych pomysłów, ja pierniczę. Dzięki za wsparcie patronom, hej!